Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. U Jezusa zebrali się faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy. I zauważyli, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieobmytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przejęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie: dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im: słusznie prorok Izajasz powiedział o was obłudnikach, jak jest napisane: ten lud czyni, czci mnie tylko wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyli, uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Potem przywołał znowu tłum do siebie i rzekł do niego: słuchajcie mnie wszyscy i zrozumcie. Nic nie wchodzi z zewnątrz w człowieka, co mogłoby uczynić go nieczystym. Lecz to, co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Oto słowo Pańskie. Stoimy jeszcze. Niech nas ogarnie łaska, Panie Twa, Duch Twój święty niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój święty niech dotknie nas.
Moi drodzy, zaczniemy od drugiego czytania, mianowicie przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Pierwsze czytanie mówi o przykazaniach, o prawie, które Mojżesz otrzymał na górze Synaj. Chcę to wyjaśnić, żebyście mieli też troszeczkę więcej rozeznania w takiej, takiej materii. No to, otóż, <clears throat> to słowo zaszczepione w nas zwane jest prawem naturalnym. Każdy człowiek jest niepowtarzalnym bytem, indywiduum, tak jak ma niepowtarzalny kod genetyczny i niepowtarzalne linie papilarne. I każdy człowiek stworzony raz, w momencie, kiedy Pan Bóg, Pan Bóg daje mu duszę nieśmiertelną, ma wpisane w serce, czyli w duszę swoją nieśmiertelną, czyli w co? Śmiało, już tu przerabiamy to na setki razy, n, n silnia mamy to przerobione, w związku z czym chcę od was usłyszeć. Jeśli ma w duszę nieśmiertelną, to co ma? Rozum, wolę i pamięć. Tak? Rozum, wolną wolę i pamięć. I w tej duszy ma wpisane prawo moralne, które jest dla niego azymutem postępowania w relacji do Pana Boga i w relacji do ludzi. To jest tak zwane prawo naturalne. Proszę nie mylić prawa naturalnego z prawem natury. Bo prawo natury jest to na przykład, że kiedy, nie wiem, siła grawitacji jest prawem natury, tak? Spada jabłko, Newton tego to zobaczył i obliczył tę, tę rzeczywistość właśnie kiedy jabłko spadało i tamtę, tam sobie to prze, przeliczył, to to jest prawo grawitacyjne, jest prawo natury. Natomiast prawo naturalne to jest prawo moralne, które ma nawet Papuas, który nigdy nie słyszał o, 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 o Mojżeszu, nigdy nie słyszał o dekalogu, o, o dekalogu i nic, nigdy nie słyszał o Panu Jezusie. Ale jeśli on jakby przez mgłę, szukając Pana Boga po omacku, tak mówi święty Paweł na, na, na Areopagu, podejmuje decyzje prawidłowe na tym mglistym, na, na, ter, na terenie tego mglistego, nie, nie, niewyrażonego wprost prawa natural, naturalnego, jest w stanie się zbawić. Jasne? Okej. Ponieważ człowiek jest przyczęty grzechem pierworodnym, ma trudność w rozeznawaniu tego prawa natu- naturalnego. W związku z powyższym Pan Bóg wyszedł mu naprzeciw i dał przez osobę Mojżesza, dał prawo, jak ono się nazywa może? Na O.
Objawione, tak jest. Czyli objawił to prawo naturalne, wyraził je expressis verbis w postaci dekalogu. Pierwsze trzy przykazania regulują relacje człowiek-Pan Bóg. Następne od czwartego do dziesiątego regulują relacje człowiek-człowiek. I to jest pewna równowaga, która ma na celu chronienie człowieka wobec niego samego w relacji do Pana Boga i chronienie wszystkich nas, kiedy my jesteśmy na kupie, ze sobą żyjemy w, jak w, gru, w grupie społecznej i chroni nas dekalog przez to, żebyśmy dla siebie nie byli potworami. I teraz sytuacja polega na tym, że dekalog jest pewnym rodzajem azymutu. I czytamy w tym pierwszym czytaniu, że to jest prawo, które jest pewnym rodzajem mądrości. To jest, co to jest za naród, który otrzymuje to prawo i wszyscy się dziwią, że oni to jest taki mądry naród, który się tym prawem powoduje, reguluje wszystko, co w, w jego życiu ma miejsce. I ta zdolność regulowania według y, świata Bożego nazywa się mądrością. Dlatego Pan, Pan Jezus mówi o tym, w tym dekalogu, w tym, w tym katalogu występków płynących z serca nieuporządkowanego, mówi o głupocie. Głupota jest grzechem, dlatego że Pan Bóg jest mądrością. Człowiek jest na tyle mądry, na ile ma udział w mądrości. Pan Bóg jest bytem, pięknem, dobrem, mądrością. Ty masz, jesteś bytem zależnym, to jest filozofia. Ty jesteś bytem zależnym, pochodzącym od Niego, wracającym do Niego i możesz mieć na tyle mądrość, na tyle, na ile Go słuchasz. I podejmujesz decyzje takie, które są zgodne z Jego wolą. I głupota polega na tym, że człowiek podejmuje decyzje, które nie są zgodne z wolą Pana Boga. Częstokroć pijąc piwo, które sobie sam nawarzył. Tu kłania nam się, co wielokrotnie to żeśmy to przerabiali, ale to przy, przypomnę jeszcze raz, mianowicie wielka sztuka rozeznawania duchów. Przypominam, że zły przeciwnik cały czas krąży jak lew ryczący, krąży, yy, szukając kogo pożreć. Lubi się podszyć pod anioła światłości. I trzeba dużej mądrości i dużego wsłuchania w głos serca, mądrość, która jest, płynie z góry, jak czytamy w drugim czytaniu, w wewnętrzne rozeznanie, czy to, co ja chcę zrobić, decyzję, którą chcę podjąć, jest właściwa. Zwłaszcza jeśli chodzi o decyzje fundamentalne, czyli wybór stanu życia, Podjęcie jakiejś pracy, jakiś duży zakup, miejsc, zmiana miejsca zamieszkania, podjęcie decyzji dotyczącej na przykład operować się czy się nie operować. To są rzeczy, które należy rozeznawać. Ja wam kiedyś opowiadałem o moim ojcu, który, który, który miał tętniaka, bo ten tętniak mu tam trachnął w końcu, teraz w kwietniu, ale kiedy miał się operować i była sytuacja, czy się operować, czy się nie operować. Ale on jest taki za, zakapior, że jak już tam przyszło co do czego, no to mówi, że się będzie operował. A jak on se tam ubzdra w tym swoim, w tej swojej głowie, że się będzie operował, to żeby się tam, nie wiem, wszyscy łamali i kładli kłodą jak rejtan przed nim, to to się będzie operował. Pamiętam, że zadzwonił do mnie, ja byłem, pamiętam jak dziś, jechałem z lotniska, nie zapomnę tego do końca życia, jechałem z lotniska Zaventem, czyli w Brukseli, do siedziby Komese. Byłem w autobusie. Dzwoni. Słuchaj, wiesz co, tutaj wiesz tego, mamy roamingi, więc wiecie. Dzwoni, mówi, słuchaj, jednak zdecydowałem, że się będę operował. Ja mówię, słuchaj, wiesz co, no, czuję niepokój. Czuję niepokój, ale zrobisz, jak będziesz uważał. Jesteś wolnym człowiekiem, nikt nie ma prawa ci tego zabronić. Twój wybór, twoje konsekwencje. Czuję niepokój. Dobra, postanowił się zoperować. Jest niedziela. Poniedziałek idzie do szpitala. Piżamka, kapcie, tam termos na kompot, tam te golenie, wyrychtowany, rano wstaje, temperatura. Okazało się, że złapał półpaśca. Na pół roku wykasowany. No to sobie, no chyba mi Pan Bóg pogroził tego. Przydał, wyrychtowali go. Jakiś czas minął, słyszę, znowu dzwoni. Mówi, słuchaj, jednak będę się operował. Mówię, słuchaj, nie wiem, czy to jest mądra, mądra decyzja, no ale twoja sprawa. Pan Bóg tam wiesz, przecież ja się nie będę z koniem kopał. Poniedziałek idzie do szpitala. Niedziela, piżamka, kapcie, termos na kompot, golenie, rano wstaje, temperatura. Złapał jakąś infekcję. Mniejszą. Mówi tak, nie, do trzech razy sztuka, jak mnie tego, to chyba, to chyba jednak się nie będę operował. To dopiero za drugim razem jakoś dotarło do niego, że Pan Bóg do niego próbuje mu, że tak powiem, to, to wyjaśnić, żeby, żeby decyzji takiej nie podejmował. No ale wiecie, jak się, jak się ktoś uprze, no to przecież, nie go, to przecież go nie, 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 zła, nie złamiesz go kołem. Masz wolną wolę, jesteś wolnym człowiekiem i masz prawo wybrać, co ci się żywnie podoba. Tylko pamiętaj o tym, że dojrzałość polega na tym, dojrzały człowiek polega na tym, że podejmuje decyzję i ponosi konsekwencje tych decyzji.
To nie jest tak, że ty podejmujesz decyzję. Rodzice nie, nieodpowiedzialni polegają na tym, że wychowują swoje dzieci, nie pozwalając im ponieść konsekwencji swojego złego wyboru. Tylko piją, piją piwo, niestety nie, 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 niekiedy tak się zdarza, że nawet dorośli ludzie, którzy są po prostu, zachowują się jak, jak pięciolatki, że są narozrabiają jak pijany zając, a później, żeby ktoś to posprzątał za niego albo za nią. To to jest człowiek niedojrzały społecznie. Pan Bóg jest dobrym pedagogiem i jeśli wybierzesz, to On pozwala na to, żebyś to wybrał. Ale również dopuszcza skutki tego twojego wyboru. Jeśli wybierzesz nie tak, jak On ci proponuje, jak cię prowadzi przez dekalog, przez światło, przez słowo, przez tak zwane przypadki, co, co walczy z tym, jak, jak Don Kichot z La Manchy, tak? Czyli zrządzenia Boże. To są wszystko sytuacje, w których Pan Bóg mówi do ciebie. Ale w sposób szczególny fundamentem całego tego zagadnienia jest dekalog. I proszę też nie mylić dekalogu, żeby, żeby podchodzić do dekalogu, czyli do dziesięciu przykazań. Już mam nadzieję, że umiecie w ogóle wymienić te dziesięć przykazań, bo są tacy katolicy, że nawet dziesięciu przykazań nie potrafi wymienić, więc do czego on się może odwołać w ogóle generalnie rzecz biorąc, jak on nie, nie zna dziesięciu przykazań. Już teraz ich nie będę teraz tutaj powtarzał. Ufam, że wszyscy jesteście no, świętele świadomi. Ale proszę pamiętać, że nie, do, do, dekalog jest całością. To nie jest tak, że y, y, dekalog ale, tak? Piąte przykazanie ale, tak? Że na przykład weźmiemy, mamy, weźmiemy piąte przykazanie, nie zabijaj i ja podchodzę do tego wybiórczo. No nie. Jest zabójstwo jest zabójstwem. Zabranie komuś życia jest zabranie komuś życia, dlatego stoimy na, na straży życia od naturalnego, naturalnego poczęcia do naturalnej, do naturalnej śmierci, dlatego że jakiekolwiek wejście w tę sferę jest po prostu nadużyciem w piątym przykazaniu. I teraz nie można podejść do, do dekalogu, do dekalogu wybiórczo sobie wybiorę, to, to mi pasuje, to mi pasuje, to mi pasuje, to mi pasuje. Skutek jest taki, że po prostu jest bajzel, jakiego świat nie widział. W życiu wewnętrznym i społecznym, grupowym. Dlatego <clears throat> Pan Jezus tutaj nas tutaj bardzo uczula na to, żeby, żeby, żeby po pierwsze no, robić sobie rachunek sumienia według dekalogu, ale również robić ten, o czym mówię, to uczyć się, to jest wielka sztuka, uczyć się ciszy wewnętrznej i słuchania tego, co Pan Bóg do mnie mówi, bo Pan Bóg chce dla mnie jak najlepiej. Nie będę przywoływał, bo miałem teraz przywołać, a już mi czas mija. Miałem tę sytuację przywołać, tylko odwołam się do, do tego, te, tej książki, bo Ty jesteś ze mną, o tym, o tym jezuicie, który tam ruszył w czasie w trzydziestym dziewiątym w głąb Rosji, żeby, żeby tam nawracać tych komunistów. Jak on podejmował decyzję w tym Albertynie, że czy zostać w tym Albertynie, kiedy Sowieci weszli, czy jechać w głąb Rosji sowieckiej.
I najpierw podjął decyzję, że zostanie, bo wydawało mu się zewnętrznie, że parafianie go potrzebują w tym Albertynie, ale kiedy podjął tę decyzję o zostaniu, czuł niepokój. I poszedł znowu na modlitwę, poszedł się znowu wsłuchiwać i podjął decyzję, że jednak pojedzie. I kiedy podjął decyzję, że pojedzie w głąb, że ruszy z tego Albertynu, odczuł pokój i radość. To jest skutek działania, działania współpracy człowieka, czyli jego wolnej woli, rozumu i pamięci z Panem Bogiem. I wtedy jest ład, i wtedy jest pokój serca. Dlatego, jeszcze raz tu powtarzam, głupota jest po prostu brakiem Ducha Świętego. Pan Bóg jest mądrością, będziesz mądry na tyle, jeśli będziesz Go słuchał i będziesz z Nim współpracował. Ale jesteś wolnym człowiekiem i możesz po prostu się sprzeniewierzyć. To jest twoja wolna wola, ale pamiętaj również o tym, że będziesz musiał tego ponieść konsekwencje.